A więc co, jedziemy na Schwarzwald. Ok, jesteśmy w miejscowości Wildbad. Plan był taki, żeby iść na wieżę widokową, która jest wykonana z drzewa i można podziwiać panoramę na Schwarzwald, ale niestety parking jest zamknięty, bo jest tyle ludzi dzisiaj, że po prostu masakra, nawet dla motocykli nie ma e, miejsca. A spacer pieszo to jest jakieś czterdzieści pięć minut, więc nie uśmiecha mi się. Więc postanowiłem sobie zwiedzić miasto. Więc chodźmy, zobaczymy, co tu jest ciekawego. Motocykl stoi po drugiej stronie zaparkowany. A my mamy teraz Bahnhof. Zobaczymy, jak wygląda Bahnhof. Stary zabytkowy wagon.
Dojechaliśmy do ruin zamku. Nie wiem, jak on się jeszcze nazywa, ale zaraz się dowiemy. Idziemy do góry.
No dobrze, zamek zdobyty. Teraz kierujemy się w kierunku domu. Jedziemy jeszcze w jeden punkt, a mianowicie tam, gdzie byłem wcześniej, ale parking był pełen. Nie mogłem wjechać, a z buta była godzinka spacerem, spaceru, więc teraz spróbujemy się wbić jeszcze na koniec dnia. Może nam się uda. Jedziemy dalej. No nic, udało się dojechać. Jestem na parkingu, ale niestety miejscówka jest zamknięta, bo... Znaczy nie, jeszcze nie jest zamknięta, bo jest do o osiemnastej zamknięta, jest siedemnasta czterdzieści, ale jest trzydzieści minut jeszcze stąd marszu, więc na bank nie zdążę. A nie będę szedł trzydzieści minut, żeby pocałować klamkę. No nic. Będzie jeszcze okazja, żeby tu wrócić i zwiedzić to miejsce. Teraz trzeba wytyczyć trasę do domu. No i koniec, skończymy ten dzień. No nic, dzięki za oglądanie i zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Jeśli Ci się podobało, do komentowania. To co, na razie, cześć!